Aplikację smartfona Gmail. Gmail jest w naszym smartfonie wbudowany razem z aplikacjami Google. No, trzeba tutaj troszkę poszukać, jak widać tutaj są. Klikam sobie, proszę bardzo. I otworzyła się poczta. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy znaczek, który mówi o naszym koncie, pod którym jesteśmy. No akurat w tej chwili mam kilka kont, natomiast jedno mam otwarte. A pod trzema kreseczkami, prawda, tu mamy całą menu naszego Gmaila. A mamy tutaj oznaczone gwiazdką, odłożone, ważne, wysłane, zaplanowane, wersje robocze, spam. Czasem jak ktoś Wam mówi sprawdźcie w spamie, to proszę po prostu w ten sposób tutaj wejść, prawda? I tutaj widać, co w tym spamie jest. Spam możemy usuń spam teraz, ewentualnie jak widać dłużej niż 30 dni same wiadomości ze spamu znikają. Kosz, to co wyrzuciliśmy ostatnio, <clears throat> aplikacje Google dodatkowe, kalendarz, kontakty, ustawienia. Jeżeli macie już coś wpisywane w te kontakty, to tu powinno być, a jeżeli nie, to często po kliknięciu w kontakty będzie się Wam pokazywało, żeby pobrać aplikację kontakty ze sklepu Play. To zależy trochę od telefonu, jak i też od tego, czy na naszym koncie Google są już wpisane kontakty. Jeżeli kliknę w kontakty, to w tym wypadku mi tutaj, o proszę, tu już wskoczyły, prawda, że mam ileś kontaktów. Jeżeli chcę dodać, no to klikam plusik i pokazuje mi się zwyczajny formularz, taki jak przy wpisywaniu kontaktów. A później, gdybym coś tu wpisała, to klikam zapisz. Na razie z tego wychodzę. Wracamy do naszego Gmaila. Wracamy do odebranych. Jeżeli chcemy otworzyć jakąś wiadomość, no to po prostu klikamy sobie w daną wiadomość i ona nam się otwiera. Kiedy chcemy z niej wyjść, wracamy strzałką cofającą tu lub na dole, raczej tu tą górną, wtedy wracamy do całego wyświetlenia całej naszej poczty. Jeżeli chcemy wybrać utwórz, czyli napisać wiadomość, to tu jest taki znaczek. Klikamy sobie w niego i piszemy wiadomość. Na potrzeby filmu ja napiszę sama do siebie, będzie od razu widać, że ta wiadomość dotarła i tak też możecie Państwo sobie próbować, żeby widzieć, jak Wasze wiadomości przechodzą, jak one wyglądają. Jest do.
Jeżeli byście chcieli napisać do kilku osób naraz, tak żeby nie było widać, żeby te osoby nie widziały nawzajem swoich adresów, to trzeba by tutaj rozwinąć to pole adresowe i wybrać UDW, czyli ukryj do wiadomości. Wtedy wyślecie tą samą wiadomość do wielu osób, ale one nie będą swoich adresów mailowych nawzajem widziały. Wycofam się z tego, jeszcze raz sobie kliknę utwórz i zacznę wpisywać po prostu ten adres, który jest na górze, czyli będę pisała sama do siebie. Klikam w podpowiedź, jest już pokazane. Mogę wybrać temat. Temat jest dobrze wybrać, ponieważ od razu będzie się wyświetlał w podglądzie wiadomości. Później napisz maila, no oczywiście, nie wiem, coś tam napiszemy sobie jakieś, żeby było wesoło. To napiszemy sobie haha, ha, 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 nawet 3 razy. Jeżeli chcę dodać jakieś zdjęcie, czyli załącznik z tego telefonu, to klikam sobie w znaczek tutaj, tak, i mamy załącz plik, to będzie z tego telefonu, albo wstaw z dysku, to byłoby z dysku Google. Załącz plik, wybieram z tego tygodnia. O, no i tutaj powiedzmy, że sobie wybieram takie zdjęcie, prawda? Ono się już w podgląd wczytało. Teraz, żeby to wysłać, wystarczy kliknąć tą niebieską strzałeczkę. Klikam, wysłano, prawda? O, zobaczcie, już w odebranych jest ja, czyli ja sama do siebie. Tak to byłby napis nazwy tego adresu mailowego. Potem jest test, to jest temat, który napisałam. Podgląd zawartości, no tak jak widać, tu nie jest długa zawartość, więc w zasadzie w podglądzie widać ją całą. Później jest, widać, że ma załącznik. Kiedy w to klikam i otwieram tą wiadomość, no to jak widać nawet podgląd załącznika już mam. Mogę zresztą w niego kliknąć, to on się otworzy, ale on na razie jest tylko w wiadomości mailowej, nie jest pobrany na mój telefon. Jeżeli chcę go mieć na swoim telefonie, to muszę wykorzystać tutaj taki znaczek pobierania, czyli taka strzałka w dół, z angielskiego download. Jeżeli wybrałabym ten trójkącik, to wtedy zapisałabym to na dysku Google. Natomiast jeżeli, no tylko że ja go już mam tutaj w telefonie, <laughs> więc jeszcze raz go pobierać, ale mogę. Kliknijmy sobie pobierz. No i teraz on pobrał go na ten telefon. Gdzie go znajdę? No prawdopodobnie wyjdę na razie z tego. Tutaj wyjdziemy sobie domkiem i poszukajmy sobie w menadżerze plików. Być może w pobranych. O, proszę, jest, prawda? Jest to zdjęcie.
Istnieje zapytanie, za pomocą jakiej aplikacji zainstalowanej w telefonie mam to otworzyć. Są wśród tych aplikacji wyświetlonych są dwie, które dotyczą zdjęć. Jedno jest po prostu napisane zdjęcia, a drugie też zdjęcia, ale ze znaczkiem Google, czyli tak naprawdę to by były w zdjęciach Google, a to by było w galerii mojego telefonu. Więc proszę o galerię mojego telefonu. No i proszę, dzisiaj, prawda, jest ten obrazek. Czyli tak naprawdę będę miała w galerii swojego telefonu, cofam się tu cały czas, tak. Będą te zdjęcia chyba dwa razy w takim razie. A tu mam sobie dzisiaj, to jest co innego. Natomiast w albumach, albumy, Facebook, download, o proszę, jest download pobrane, prawda? Widać, że tu we wszystkich też jest, ale w tym albumie jest to jedno zdjęcie. A tu jest wśród wielu wszystkich, tak naprawdę teraz je widać, natomiast jakby przyszły jutro, pojutrze następne zdjęcia, to to zdjęcie nie byłoby jako pierwsze, byłyby już inne. Jeżeli się film Państwu podobał, to proszę kliknąć łapkę w górę pod filmem. A jeżeli chcecie mieć powiadomienia na kanale YouTube o nowych filmach, to proszę kliknąć subskrybuj również pod filmem.